Żądamy rekompensat za straty.
TLT24, wasza telewizja lokalna.
Miałem dużo upadków na niej, ale jakoś wyszedłem obronną ręką z tego.
Ja wszystko pozostawiam woli wyborców, woli mieszkańców.
Widząc dramat Kalisza, dramat Warszawy.
Czy są tutaj jacyś Słowianie?
Pra, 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 pra.
Realizować cele.
To już tego nie wiem, nie będę tego oceniał.
Jest krwiopijcą.
I właśnie jadę.
Mieszkania nie wystarczą, bo potrzebna jest przede wszystkim praca.
A my mówimy, że niemożliwe staje się w Kaliszu możliwe.